Tak, poszukujemy miłości. Jak wam się odbiera takie sformułowanie? Poszukuję miłości w swoim życiu albo swojego życia. Tak wiele jest tych informacji, które niosą ze sobą tęsknotę za spotkaniem kogoś i takie doświadczenie miłości, która jest taka wyjątkowa. Tak wiele tych obrazków trzymających się par w podeszłym wieku swej dojrzałości za ręce i to się tak objawia jako takie przykłady długo, długo istniejącej miłości, która jest czymś stałym, czymś, co jest. Często my w tym lęku przed utratą miłości próbujemy się zabezpieczyć różnymi, można powiedzieć, obietnicami, obrączkami. Chociaż to jest kwestia intencji, kwestia podejścia. Można i tak, i tak, i tak, jakkolwiek. Ale na co chciałem waszą uwagę zwrócić dzisiaj, teraz, w tej refleksji? Widzicie, kiedy tak bardzo tęsknimy za miłością, to ona się wydarza. No wydarza się. W różnych odsłonach wydarza się i nas prowadzi. Można powiedzieć, życie nas prowadzi, by nas obedrzeć z iluzji. Częstokroć coś, co nazywaliśmy miłością, po jakimś czasie okazywało się, że jest hmm, piekłem, czymś, co nie ma nic wspólnego z miłością, ale wcześniej tak bardzo byliśmy osadzeni w swoim myśleniu, że to jest miłość. I to było kolejne doświadczenie, które nas obdarło z pewnych iluzorycznych tendencji, które w nas musiały się przejawić w doświadczeniu, by zobaczyć rzeczy głębiej i odkrywać, co tak naprawdę jest ważne dla mnie. Widzicie, w tej drodze każdy z nas ma swoją niepowtarzalną paletę kolorów, które zdobią te zmarszczki czy blizny.
poprzez różnego rodzaju doświadczenia. I częstokroć są to doświadczenia mało przyjemne. Ale wszystkie były, można powiedzieć, wynikiem tego poszukiwania, bycia w takiej inspiracji, w takiej tęsknocie za miłością. I czasami jest tak, że dalej poszukujemy tej miłości, tego dopełnienia w spotkaniu z kimś, z czymś. Jak nie ma partnera czy partnerki, to są koty, są psy, są konie, są... no właśnie, co jeszcze? <laughs> Tak to jest fajnie zobaczyć, że jak już się tak trudno nam dogadywać w takim między, takim ludzkim, międzyludzkim spotkaniach, no to zostaje nam faktycznie świat zwierząt. Czyż nie zauważyliście, że też tak ludzie w tej swojej tęsknocie za miłością doświadczają i dalej tkwią w wyobrażeniu tej wielkiej miłości, która będzie doskonałą akceptacją, przyjęciem ich. I wtedy się wydarzy miłość. No to też jest takie niesamowite, bo dużo się mówi o tym, żeby kogoś pokochać, to potrzeba się pierw samemu w sobie otulić akceptacją, czułością, takim usłyszeniem siebie, co jest moje. By powstać w takiej asertywności, w takim samostanowieniu. Hmm. A wtedy, jak to się mówi, pełnia może spotkać drugą pełnię. A nie połowa jabłka spotyka drugą połowę jabłka i się tak wzajemnie przywiązują, by tworzyć, współtworzyć pełnię, bo ty coś mi dajesz, ja ci coś daję i to jest niesamowita wymiana biznesowa, która pozwala nam w miarę fajnie, szczęśliwie funkcjonować. Jak się dogadamy, to nawet to może długo trwać, a nawet możemy w tej późnej, późnej naszej dojrzałości trzymać się za rączkę i iść przez park, mając złociste, o nie, srebrzyste włosy. <laughs> Widzicie, tych dróg jest tak wiele i każdy, można powiedzieć, doświadcza w tym, co potrzebuje w sobie, można powiedzieć, ujawnić, wydobyć, przetransformować.
Częstokroć jest tak, że te spotkania to są spotkania takich nauczycieli, którzy poruszają te struny w nas po to, byśmy w końcu zobaczyli, co my naprawdę chcemy. Tak dla siebie. Bo poszukujemy w relacjach spełnienia, dopełnienia czegoś. I tak długo szukamy, szukamy. Różne doświadczenia nas poobijają, aż w końcu stajemy przed lustrem w takiej prawdzie tego, że hmm, najważniejsza jest ta relacja z samym sobą. Jak ważne jest to, by dbać o siebie, troszczyć się o swoje granice, o to życie bez kompromisów, by nie iść na ustępstwa komuś w imię czegoś, czyli rezygnujemy z siebie na rzecz czegoś i po prostu stajemy w swojej takiej suwerenności, w takim samostanowieniu, takiej niezależności. Bez szukania, tęsknienia za zależnością, za jakimś dopełnianiem siebie. No właśnie, to jest bardzo mocny moment w naszym życiu, bo te wszystkie doświadczenia, które ocierały nas, czy obdzierały nas z różnych iluzorycznych przekonań, które nazywaliśmy miłością, one pozostawiły w sobie mega ważny ślad, bo każde doświadczenie tak zwanej miłości, tak to nazywaliśmy, przybliżało nas do tego, byśmy odkrywali siebie bardziej i bardziej. I kiedy doświadczamy takiej miłości, to jakiekolwiek by to nazwać, jakkolwiek, jakiekolwiek doświadczenie nazwane miłością, ono coś w nas otwiera. Otwiera nas na kochanie, na przyjmowanie kogoś w całości, w akceptacji, będąc taką radością, która wspiera, obecnością czułą. Gdy ta partnerka czy ten partner zmieniają swój kierunek, swoje drogi i zostajemy sami, to te cechy, te jakości, które się objawiły w nas przy nich, one w nas zostają. I to jest bardzo istotne, bo ta miłość, która się wzbudziła w nas pod wpływem kogoś, ten ktoś przyszedł i nas poruszył.
Poruszył nas tak, że my objawiliśmy siebie w takim działaniu kochania. Byliśmy kochający. I to wypłynęło z nas. Ktoś tylko przyszedł i pokiwał, zatańczył, coś powiedział, coś pouśmiechał się, coś zrobił, a my po prostu się zaczęliśmy ciekawie czuć w takim działaniu wypływającym z nas naturalnie, które się nazywa kochaniem. I po czasie tych różnych poszukiwań tego, by kogoś kochać, bo to mnie dopełnia, odkrywamy, że to kochanie mamy w sobie. Ono jest czymś naturalnym w nas. Jesteśmy stworzeni z takich dźwięków, które tylko i wyłącznie chcą kochać, które kochają. I w tym kochaniu nie ma dopełniania się, uzupełniania się. To kochanie nie jest samo w sobie przepływem życia, które przejawia się przez tego, przez te nasze awatary. To są gesty, które wynikają właśnie z naszych serc, pełne empatii, wrażliwości, spokoju, harmonii, obecności, takiego stania w prawdzie, bycia autentycznym, bez żadnych masek, bez żadnych gierek. Odkrywamy to z czasem, poprzez te różne doświadczenia, które nas tak bardzo obdzierają z iluzji tego szukania, dopełnienia, tego doświadczenia miłości, która jest uwarunkowana czyjąś obecnością, jakimś statusem, z certyfikatem. Wiecie, przychodzi taki czas, kiedy zdajemy sobie sprawę, że te wszystkie iluzoryczne tendencje, które mają zatrzymać, zabezpieczyć, uchwycić miłość, są po prostu jedną wielką iluzją. Bo to, co tak bardzo gonimy, to jest głęboko w nas. To jest to, co się wzbudza w nas poprzez te wszystkie doświadczenia. My mamy te doświadczenia jako, można powiedzieć, drogę uczenia się w odkrywaniu tego, że jesteśmy miłością, która w swej aktywnej formie musi być w przepływie, musi być kochaniem.
To jest natura nasza, przepływ życia, przepływ, który przejawia się poprzez kochanie, poprzez czułe bycie wobec tych scen, które się przejawiają. Poprzez czułe widzenie w tych wszystkich scenach, które się przejawiają, jako doskonałego przepływu życia, które jest ze sobą w tych różnych cząstkach, przeróżnej gęstości połączone. Tak więc, tak na sam koniec chciałem powiedzieć, że ta droga prowadzi tak naprawdę do tego, że odkrywamy, że miłość jest cały czas w nas. Każde doświadczenie, tak zwane miłosne, ono nas tylko i bardziej i bardziej budzi do nas samych, do tej esencjonalnej miłości, która płynie z naszych serc. I jest to wielka wdzięczność, że ci nauczyciele się pojawiają w naszym życiu, by nam przypominać o tym, że nie mamy się przywiązywać, nie mamy oczekiwać jakiegoś dopełnienia w obecności kogoś, ale przyjąć te wszystkie doświadczenia jako skarb, który budzi w nas miłość, która jest naszą naturą, a ona jest aktywna, żywa, płynąca niczym rzeka życia. I to jest kochanie, kochanie się z życiem. W uśmiechu, w radości, w spokoju, najlepszego dla wszystkich. Hej!